A tu siedzi prawdziwy sztos. Hej, kolego. Samczyki. To jest prawdziwy towar. Jest towar. A ten Ziu przyjdzie, to się zaraz wszystkiego dowiem. Gołębie z wysokiej półki. Z bardzo wysokiej półki. Tak to trzeba zrobić. Piękne samczyki niebieskie. Są niebieskie i pstrusie. Mają ten, są kolorami posegregowane. Siekol. Jeden siekol. Drugi siekol. Następny siekol. A na drugi rok zamówimy cały szlak młodych od Zdzicha.